Uczcili bohaterów. Dębickie obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych trwały od rana. Uroczystości rozpoczęły się na rynku. Pod nutę Miejskiej Orkiestry Dętej asystę honorową zapewnił trzydziesty trzeci Batalion Lekkiej Piechoty trzeciej Podkarpackiej Brygady Obrony Terytorialnej imienia Łukasza Cieplińskiego. Złożono również kwiaty pod pomnikami niepodległościowymi.
Nie udało się władzy sowieckiej doprowadzić do tego, żeby nasi bohaterowie pozostali wiecznie nieznani, często w miejscach tragicznych i strasznych. To dzięki waszej obecności, to dzięki temu, że tu dzisiaj jesteście, dzięki młodzieży, która dzisiaj tutaj jest na rynku, wracają nasi bohaterowie i wraca pamięć o nich.
Pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku po ciężkim śledztwie z wyroku komunistycznego sądu zamordowani zostali przywódcy czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Wśród nich byli związani z naszym regionem Adam Lazarowicz i Karol Chmiel. Jako mieszkańcy Dębicy i ziemi dębickiej powinniśmy być dumni z naszych przodków, którzy dla całej Polski stanowią wzór postępowania i zostali uznani za bohaterów narodowych.
Po uroczystościach na rynku wszyscy udali się do kościoła pod wezwaniem świętej Jadwigi w Dębicy na mszę świętą w intencji bohaterów Polski Podziemnej.
Bohaterowie tamtych dni też próbowali postawić pytanie, jakie jest miejsce w tej ojczyźnie, na tej ziemi. I nie godząc się na kolejne zniewolenie, walczyli. Przez lata byli zapomniani. Od dwa tysiące jedenastego roku o nich pamiętamy. Ci ludzie byli zawieszeni w jakiejś takiej dziwnej sytuacji historycznej.
Z jednej strony okupacja, w której walczyli z okupantem niemieckim, niby przyszło wyzwolenie, niby uroczyście ogłoszono zwycięstwo wielkie, alianckie nad Niemcami, a w Polsce nadal pokazała się niewola, o której nawet specjalnie Zachód nie chciał mówić, bo nie chciał się narazić towarzyszowi Stalinowi. To jest ta polityka wielka, którą czasami podziwiamy, ale gdy tak się zagłębimy w to wszystko, to jest wielkie kłamstwo, które jest czynione w imię interesów. Interesów, których my do końca na pewno nie zrozumiemy. I ci żołnierze, których dzisiaj wspominamy, to przecież bohaterowie, to żołnierze Armii Krajowej, a po jej rozwiązaniu, bo tak wymagała sytuacja, stworzyli Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość. Nie mogli się pogodzić z porządkiem jałtańskim, z oddaniem Polski pod dominację Rosji Sowieckiej. Uważali, że nadal trzeba walczyć o wolną i suwerenną ojczyznę. Mieli świadomość, że te ofiary poniesione w czasie wojny, czy w trzydziestym dziewiątym roku, w czasie kampanii wrześniowej, że te mordy dokonywane w tylu miejscach, one nie mogą pójść w zapomnienie. Byli patriotami, wielkimi patriotami. I dobrze, że wreszcie państwo polskie zdobyło się na oddanie im sprawiedliwości dziejowej, na nazwanie tych żołnierzy patriotami, bo nie chcieli żyć pod obcym butem. Chcieli wolnej Polski.
Jednym z punktów obchodów był apel pamięci i salwa honorowa na dębickim cmentarzu wojskowym. Odmówiono modlitwę i złożono kwiaty.
Z każdym rokiem coraz mniej wśród nas żołnierzy wyklętych, coraz mniej wśród nas działaczy, żołnierzy Polski Podziemnej.
W tamtym roku i przez wszystkie te lata współtworzyli, współorganizowali i uczestniczyli w tych uroczystościach pani kapitan Izabela Podhalańska oraz pan major Jerzy Krupa. W bieżącym roku odeszli oni na wieczną wartę. W tym tygodniu w Krakowie odbył się pogrzeb świętej pamięci Czesława Synowca, żołnierza, działacza organizacji młodzieżowej Armii Kresów, która działała na ziemi dębickiej po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Dlatego, drodzy Państwo, to do nas, do kolejnych pokoleń należy troska o historię i o pamięć.
Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy ziemi dębickiej i Podkarpacia, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci przy symbolicznym grobie podpułkownika Adama Lazarowicza w Dębicy, aby z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych przywołać pamięć bohaterów podziemia niepodległościowego walczących o ojczyznę wolną i niezawisłą. Pochylamy głowy w skupieniu i zadumie, przywołując pamięć wszystkich, dla których ojczyzna pozostała do ostatniej chwili życia dobrem najwyższym, a ofiarą swego życia poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego, bohaterskich obrońców Rzeczypospolitej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, którzy stawili opór niemieckiemu i sowieckiemu najeźdźcy. Wstańcie do apelu!
Chwała bohaterom! Salwą! Ładu! Salwą! Pan! Ładu! Salwą! Pan! Zabezpiecz broń!
Uroczystości zwieńczył muzyczny wieczór w Domu Kultury MORS. Grupa artystyczna Safo jak zwykle ujęła przejmującym spektaklem. Młodzi ludzie przybliżyli nieco historię widowiskiem zatytułowanym Chcieli tylko wolnej Polski.
W dalekich ziemiach za to umierali nasi ojcowie, za gniazdo bociana, za chleb, za tę równinę, co niepokalana, za to powietrze ze wszystkich mądrości Za ludzi z kobiet mądrych i cierpliwych, za najwierniejszych z wiernych, uczciwych, złośliwych, za mą ojczyznę, polszczyznę, Mazowsze, w dalekich ziemiach za to umierali.
Na zakończenie Leszek Czajkowski i Paweł Piekarczyk uraczyli publiczność pięknymi dźwiękami w koncercie pod nazwą Podziemna Armia powraca.
Szli pod gwałtowny historii wiatr, ze skuloną w piersiach ojczyzną, szli zostawiając wilczy ślad. Żołnierze antykomunizmu, świat przed Związkiem Sowieckim drżał, lecz im nie straszny był Stalin. Umieli być mocniejsi od skał, gdy w więzieniach konali. Obu wieczór dopiero obniżno okrzyk wznieść. Cześć i chwała bohaterom, bohaterom chwała i cześć.